Słyszałeś kiedyś o babie olbrzymce, która przypadkiem stworzyła jedną z największych gór w Polsce, zwaną dzisiaj Babią Górą? Dawno temu przez beskidzkie doliny wędrowała samotna kobieta. Ale nie była zwyczajna. Mierzyła kilka metrów wzrostu, a każdy jej krok trząsł ziemią. Niosła na plecach ogromną chustę wypchaną kamieniami. Chciała wybudować drogę do swojej chaty. Gdy dotarła w okolice dzisiejszej Zawoi, zmęczona usiadła i rozwiązała chustę. Kamienie rozsypały się w jednym miejscu. Tak powstała Babia Góra. Wysoka, masywna, surowa. Gdy dziś patrzysz na jej szczyt, widzisz dzieło olbrzymki. A kiedy nad górą zbierają się chmury i rozszalałe wichury, mieszkańcy mówią, że to ona wraca, wściekła, że ktoś zakłóca ciszę jej dzieła. Czy odważysz się kiedyś wspiąć na górę, którą stworzyła istota większa niż człowiek?